Siemano, siemano, oczywiście jak zawsze witam serdecznie wszystkich widzów kanału RealProgress. Jak widać, póki pogoda nam tylko na to pozwala, to widzimy się po raz kolejny na łonie natury. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam przemianę mojego podopiecznego Krzysztofa. Jeśli chodzi o przemiany moich podopiecznych, to oczywiście pojawiło się już na kanale dość sporo, ale staram się wybierać takie, które można powiedzieć, że są dla Was dość ciekawe, których, o których można powiedzieć coś więcej. Oczywiście na pewno część rzeczy pod kątem prowadzenia się powtarza, no bo oczywiście nie można wymyślić koła na nowo i niestety niektóre rzeczy w niektórych przypadkach sprawdzają się w ten sam sposób. Jednak tutaj u Krzysztofa wyglądało to, można powiedzieć, że dość ciekawie i trochę inaczej, może nie tylko pod kątem merytorycznym, ale bardziej tutaj o taki całokształt współpracy. Myślę, że jest to przypadek, który na pewno wiele osób może zmotywować do dalszej pracy. Krzysztof zgłosił się do mnie bodajże w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli około cztery lata temu. Zaraz pokażę, pokażemy tutaj gdzieś jego zdjęcia, jak wyglądał na początku naszej współpracy. Więc jak widać, Krzysztof no, był osobą po prostu otyłą, e, mówiąc kolokwialnie, no grubą. E, zgłosił się do mnie, aby poprawić gdzieś tam swój komfort życiowy przez, przez po prostu zgubienie e, gdzieś tych dodatkowych kilogramów. I oczywiście można powiedzieć, że wszystko przebiegało ok. Ogólnie Krzysztof jest taką osobą, która, e, muszę przyznać, przykłada się do pracy, jednak można powiedzieć, że jest to e, takie zachowanie cykliczne. E, z Krzysztofem zrzuciliśmy ponad dwadzieścia kilogramów. Za chwilę pokażę, jak wyglądał pod koniec pierwszego podejścia e, z naszą współpracą. E, tak wyglądała forma Krzysztofa e, bodajże po trzech miesiącach współpracy, czyli zgubił tam około dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilogramów. Nie pamiętam dokładnie, najlepiej pamiętam to ostatnie podejście, ale do tego oczywiście przejdziemy. No i Krzysztof, z Krzysztofem kontakt się zerwał. Po pół roku Krzysztof z powrotem napisał do mnie, czy pomógłbym mu oczywiście w dalszej współpracy. Ogólnie to było w sumie dość śmieszne, bo zapytał się mnie, czy, dość dobrze to pamiętam, czy w ogóle może jeszcze ze mną współpracować, bo się poddał i czy ja w ogóle biorę jeszcze takie osoby pod uwagę. No oczywiście Jestem tego zdania, że jeśli ktoś się poddaje, ale z powrotem chce wrócić, to jestem jeszcze, można powiedzieć, że bardziej podzi- podziwiam tych ludzi, bo tak naprawdę Krzysztof przy drugim podejściu <laughs> wrócił do punktu wyjścia, albo tak naprawdę było jeszcze gorzej, bo praktycznie no, wygląd wrócił, można powiedzieć, do punktu wyjściowego, gdy zgłosił się do mnie. Znowu podeszliśmy, zaczęliśmy redukcję tkanki tłuszczowej. Po trzech, czterech miesiącach Krzysztof znowu zgubił te kilkanaście kilogramów, bodajże około dwudziestu, dwudziestu pięciu gdzieś. Te wartości były bardzo podobne co do podejścia pierwszego. I z Krzysztofem znowu kontakt się zerwał. I Krzysztof znowu za kilka miesięcy napisał do mnie, czy jest możliwość z powrotem podjęcia współpracy. No oczywiście zgodziłem się, ale mówię Krzysztofowi: Krzysztof, jest to ostatnie podejście, musisz w tym momencie już zrobić robotę, nie możesz się poddawać, bo już praktycznie jesteśmy przy końcówce, można powiedzieć, tej redukcji. Zrobiliśmy ponad połowę, a ty za każdym razem się poddajesz. I teraz muszę wam przyznać, że jak to się mówi, jak mówi stare, dobre przysłowie, do trzech razy sztuka. Zobaczcie, jak wyglądał Krzysztof, gdy zgłosił się do mnie przy trzecim podejściu, a jak wygląda aktualnie. No i jak widać, redukcja wyszła naprawdę bardzo dobrze. Po prostu no, można powiedzieć, że całkowicie inny gość, zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. E, no naprawdę Krzysztof e, według mnie e, w, na tym etapie, na którym jest teraz, e, spokojnie już możemy zacząć etap budowania masy mięśniowej. E, z racji tego, że był osobą dość otyłą, e, no to tutaj tak naprawdę nie sprawdzało się pozostanie na stałe w deficycie kalorycznym, tylko oczywiście co jakiś czas z tego deficytu kalorycznego musieliśmy wychodzić, ponieważ po jakimś tam półtorej miesiąca pojawiała się ściana. No i e, po prostu, aby zrobić takie, można powiedzieć, odbicie i ten organizm wrócił do normy i z powrotem chciał spalać tą tkankę tłuszczową, po prostu trzeba było wyjść, można powiedzieć, w taki delikatny surplus kaloryczny, albo było to tak naprawdę zero kaloryczne, aby z powrotem tą tkankę tłuszczową spalać. I tak naprawdę wyszliśmy przy trzecim podejściu. Teraz już omawiajmy tutaj trzecie podejście. Można powiedzieć, że weźmy już temat dogłębnie pod kątem diety. Więc tak jak wspomniałem wcześniej, zaczęliśmy, wychodziliśmy co jakiś czas z tego bardzo głębokiego deficytu, bo ogólnie u osób otyłych według mnie taki schemat sprawdza się bardzo dobrze. Ogólnie u osób otyłych także fajnie sprawdza się ketoza, co według mnie u osób, które są gdzieś tam, można powiedzieć, w średnim poziomie zaawansowania i już mają jakąś tam nabudowaną masę mięśniową i nie są mocno zatłuszczeni, ketoza totalnie się nie sprawdza.
Ale myślę, że nie ma co całkowicie tej ketozy demon-, demonizować, bo tak naprawdę u takich osób otyłych, zresztą na wielu przykładach już to próbowałem i sprawdza się fajnie. Ale tutaj postawiliśmy na dietę wysokowęglowodanową, oczywiście z bardzo mocnym deficytem kalorycznym, bo bardzo, od razu bardzo głębokie wejście w deficyt i po prostu gdy ten organizm, po prostu gdy ta ściana się pojawiała, po prostu z tego deficytu wychodziliśmy na trzy cztery tygodnie i z powrotem e, zaczęliśmy od tego bardzo głębokiego deficytu. Tak na dwa razy bodajże i tutaj mamy aktualnie efekt końcowy, jak to aktualnie wygląda u Krzysztofa, więc myślę, że spokojnie możemy zaczynać etap budowania masy mięśniowej. E, Tutaj także muszę podkreślić, że Krzysztof jest osobą całkowicie naturalną, żadnych środków nie stosuje. Jest to w stu procentach zrobiona forma, można powiedzieć, że na czysto. Więc teraz po-, powoli spróbujemy sobie budować tą masę mięśniową. No jestem ciekaw, czy Krzysztof wytrzyma etap budowania masy mięśniowej, bo tak naprawdę e, połowę redukcji, gdy już zaczął narzekać, że jest głodny, uświadamiam go, że prawdziwy etap budowania masy jest tak naprawdę sporo cięższy od etapu redukcji tkanki tłuszczowej, więc miejmy nadzieję, że Krzysztof, Krzysztof się nie poddaje i dla osób, które w siebie nie wierzą, e, chciałbym tutaj, można powiedzieć, że podkreślić jeszcze ten materiał e, i uwieńczyć całą tą pracę Krzysztofa, że e, nieważne jest to, że się upada, często różne przeszkody pojawiają się nam na drodze. U Krzysztofa także tak było, to nie było tak, że się mu po prostu nie chciało, tylko różne także, można powiedzieć, że zawirowania życiowe po prostu utrudniały mu w zdobyciu tej formy, ale widać, za trzecim razem się udało, więc e, nigdy się nie poddajcie, to jest najważniejszy element tak naprawdę w kształtowaniu sylwetki, bo do tego trzeba naprawdę bardzo dużo czasu, bardzo dużo poświęcenia i to, że nie uda się Wam raz, to nic, nie uda się Wam drugi raz, nie przejmujcie się tym, próbujcie do skutku, aż nie wyjdzie, a wcześniej czy później na pewno to zaowocuje satysfakcjonującymi efektami. Bardzo dziękuję za obejrzenie całego materiału. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Oczywiście nie chciałem tutaj zbyt głęboko wchodzić w tematykę diety, w tematykę treningu, w tematykę mm, wykonywania cardio, bo tak naprawdę bardzo często to omawiam u innych podopiecznych i, i zresztą ten schemat przeważnie bardzo podobnie wygląda, tym bardziej, że jest, Krzysztof jest osobą naturalną, więc tutaj nie było specjalnie żadnej filozofii. Więc można powiedzieć, że standardowy schemat z Krzysztofem został obrany, który ja stosuję, który jeśli oglądacie w ogóle moje materiały, to na pewno wiecie, jak działam. U Krzysztofa wyszło to bardzo dobrze i mam nadzieję, że Wam także się uda, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Hej!